Cześć, witam wszystkim w kolejnym odcinku z gry Bendy and the Ink Machine. Eee, mamy znaleźć pump control, tak żeby nas nic nie zjadło. Niestety to będzie wyczyn. No. Okay, czyli wejść nie można. No okej. Okay. O! Można grać. Hmm. No i to chyba samo się gra. No, dzień dobry. Mhm. O! A! Czy jest taki sam, jak jest szczęśliwy, smutny, zdenerwowany? No, farba. Mm. To? Tutaj coś?
Always on time.
A.
Well, there's the pump switch, all right. But that's one hell of a leak blocking the door, though. If I could just stop that ink from flowing, maybe I can get in.
Mhm, czy trzeba to jakoś wyłączyć, tak? O. A. Czyli trzeba to wyłączyć, tak? It's time to believe. Ok. Czyli this wall is steps. Ha, czy trzeba tylko słuchać. Mhm. Mm. Czyli trzeba znaleźć klucze. Gdziekolwiek one mogą być, tak? Bo zgubił klucze. I było coś o klosecie.
I better get overtime for this.
Więc coś z kluczami. Dobra. Tutaj nic się nie zmieniło. Mm, może coś... O! Tutaj się coś świeci. O.
It may only be my second month working for Joey Drew, but I can already tell I'm gonna love it here.
Mm, okej, okej. Można sobie pograć. Tutaj też? Okej. A to? O.
These past few weeks, I voiced everything from talkie chairs to dancing chickens. But this,
Tutaj coś. Jakieś klucze.
I felt a connection with. She's a part of me.
O.
Alice and I, we're going.
Okej. Czyli tutaj nie. Mm, okej. Proszę bardzo. Tutaj może coś. Bilarda. Tutaj. Mogę to przeciąć? Mhm. Może tu? A, tu jest exit. O. E. Mogę? Okej, no, no to uciekamy stąd. Nie. Okej, dobra. A się o takie potwory mi chodziło, żeby nie, nie, zostać, nie zostać zjedzonym. Może tutaj ma, są... O! Może tutaj są gdzieś te klucze. Albo tu. Chociaż w sumie może nie, nie aż tak daleko. Mm, tu jest taśma. Tutaj nic nie ma. No, ewidentnie trzeba znaleźć klucze. Bo nawet tutaj jest pokazane. Więc... O, to może być chyba problem. Tutaj może coś... No nie, no na stówę tutaj coś gdzieś musi być. O, to też można. Tutaj może w koszu. Chwila, czy on mówił? Gdzie klucze zostawia?
Dustpan from the hall closet the other day?
Co? Co?
What? I can't find my stupid keys. It's like they disappeared into thin air or something. All I can think of is that they must have fallen in one of the garbage cans as I was making my rounds last week. I just hope Nobody tells Sammy, because if he finds out I lost my keys again, I'm out of here.
O! Czyli, czekaj, garbage cans, prawda?
So I go to get my dustpan from the hall closet the other day, and guess what?
No okej.
I can't find my
Czyli w koszach, w koszach chyba. Tak, zgadłem.
thin air.
O dziwo.
All I can think of is that they must have fallen in one of the garbage my rounds.
Więc tutaj? Nie, tutaj nie było kosza.
Because if he finds out I
Tutaj też nie było kosza. O, tutaj, tutaj może. Potencjalny? Nie. A tutaj? O! Mamy to. Dobra. Coś, jakiś wiaterek przemknął. I co, i teraz do klosetu? O.
Every artistic person needs a sanctuary. Joey Drew has his, and I've got mine. To enter, you need only know my favorite song.
Mhm.
The bass fiddle sings with deep articulation. The banjo playfully plucks. The bass fiddle returns and sings aloud. The drum thunders in triumph. Sing my song, and my sanctuary to you.
Czyli bas, banjo, bas i drum. Bas, banjo, bas, drum.
I know there's something I've got to do in here, but I feel like I'm missing something.
Okej, więc bas, banjo, bas i drum. Że to? Hmm. A może to? Tamto. Nie wiem, bo trochę ten... Nie wiem, jaki jest drum. Ja się nie wiem, co znaczy drum po angielsku. Nie, czyli to chyba nie. O, w końcu, po wielu próbach udało nam się wejść do sanktuary naszego bohatera. Bo jeszcze mi zajęło to dużo za długo.
One down.
Okej. A! Kolejny! U.
No to fajnie, że jest jeszcze drugi. Przepraszam. O. O! Oj, oj. Przepraszam. A może jednak nie? O ty! Ile tego? Bez przesady. Gra jest one down. To znaczy, że już tam mogę wejść, czy nie? Nie. Nie mogę wejść, rozumiem. Dobrze. Więc zapiszę. Na wszelki wypadek. I teraz zakładam, że tutaj się oczyściło. O, idealnie. No. Zostaw. Uspokój się. Już. Git. Każdy. Please wait. Ok. O, jest y, nasz kochany przyjaciel.
Oh, there's no valve. Where did it go?
To... A! Dobra, my bad, my bad. Nie, nie widziałem. Dzień dobry. O! Ale tam jest ktoś taki muskularny. Chłopaczyna. O, tam ktoś jest. O! Przyjaciółka. Tutaj można? Czyli trzeba iść do przyjaciółki. Dzień dobry. O, ty masz!
Was that thing holding the valve?
No! Dobra, obyś normalnie. O, coś jest. Co to? O, karteczka. Kar mhm. Okej. Dzień dobry. Znowu jest jakieś mruczadło. Można wszelki wypadek, tak wiesz. Nie! Oj. No. Mm. E, tutaj jest teraz. A, o to chodziło. No i dobrze. Przepięknie. O, dziękuję.
I had to do that. Nice hat, though.
Mogę wziąć? O.
A do szkoda. A. A. Mogę? Mhm. Czyli... Że mam sobie znaleźć wyjście? Maybe tu? Nie. Raczej ja mam pójść... Nie. Tutaj nie. Tutaj też nie. Okej, dobra, chwila. Tutaj mogę wejść. Czy mogę tak po prostu sobie przejść? Nie. O, może jednak? Nie, ale... Mm. No ale czemu? O! No i nice. Nie wiem, czy to jest legalne, czy nie. Za bardzo mnie to nie obchodzi aktualnie. Mogę przejść, jest git. Jest progres. Mm. O, no, myk, myk. O, no jest git. No i wracamy. No i ciach.
Okay, that should do it.
I wracamy. Taki ma właśnie zamiar. Wrócić do biurka, coś ten. Do office'a. O, dzień dobry. To na początku. O, radyjko. Dobrze, tak muzyka może mi grać. I co? A, take the stairs. Chwila.
Punching in.
Czyli na schody. O.
Rest your head.
O!
Obey.
Czy to był BENDY?
We nice and tight. We wouldn't want our sheep roaming away now, would we? No, we wouldn't. I must admit, I am honored you came all the way down here to visit me. It almost makes what I'm about to do seem cruel.
Że co? Mhm.
But the believers must honor their savior. I must have him notice me.
O! Siekierka.
You look familiar to me.
Dzień dobry.
That face. Not now, for our Lord is calling to us, my little sheep. The time of sacrifice is at hand.
O, ja mam
And then I will finally be free from this prison, this inky, dark abyss I call a body.
się poświęcić? Mhm, mhm, oczywiście.
Quiet. Listen.
I can hear him crawling above.
No rzeczywiście coś jest.
Let us begin. The ritual must be completed.
Mhm.
Soon he will hear me. He will set us free.
Mhm, oczywiście. Na pewno. Zgadzam się z tobą w stu procentach. Ale nie odchodź. Halo.
Sheep, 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 it's time for sleep. Rest your head. It's time for bed. In the morning, you may wake, or in the morning, you'll be dead. Hear me, Bendy.
O.
Arise from the darkness. Arise and claim my offering. Free me,
Mam biec? Za chwilę?
Summon you, ink demon. Show your face and take this tender sheep.
Mam biec.
My lord, stay back. I am your prophet. I am your...
O. To może być chyba problem. O. A, my bad. Dobra, chwila, poczekaj! Poczekaj! Już, już, już. Opiekuję się z wami. Uciekać. Dobra, uciekam. Tu? Nie, tutaj nie. No, przesuń się. Przesuwaj, przesuwaj, przesuwaj się. Właśnie, jak ty wyglądasz, młody? O! Mm. Tutaj? Nie, tutaj nie. Ja myślę, że to było na tyle w dzisiejszym odcinku i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!